Dzień dobry, witam w błyskawicznym raporcie z pola bitwy. Przede wszystkim przepraszam, że nie było w zeszłym tygodniu, ani w tym tygodniu nie robiliśmy ilustrowanych magazynów wężowych. Jest nas za mało, mamy za mało czasu, a za dużo dookoła, bo organizujemy galę. Już pojutrze wielka gala w Teatrze Imka, a my musimy pracować. Zbieramy sprzęt w tej chwili, yy, będzie się mnóstwo rzeczy działo, yy, potwierdzamy yy, naszych gości, którzy będą... O, tutaj na co dzień gości przyjmiemy tu, zobaczcie, to jest to miejsce, gdzie kręcimy nasze magazyny wężowe i, i, i wężowe rozmowy. A teraz mnóstwo pracy przed nami. Tu na przykład Jagoda potwierdza teraz, ustala kto gdzie będzie siedział i dlaczego y, tak daleko od sceny. Gwiazdy oczywiście na samym początku. Miejmy nadzieję, że gwiazdy dopiszą. Tam siedzi kolega Krzysztof i montuje y, zestawy nominacji, tak jak na Oscarach będzie, bo zakładamy, że zrobimy tą galę tak dobrze, że już za rok nam powierzą orły, a za dwa lata Oscary. Bądźcie z nami, a już po gali zaraz mnóstwo nowych materiałów y, na naszym kanale YouTube. No a potem kolejne normalne, cotygodniowe ilustrowane magazyny wężowe. Wrócimy do przyzwoitej roboty już niedługo, a na razie czekamy na galę. Tak, ja jestem organizatorem.